Ze zdumieniem obserwuję, że część środowisk laickich, zamiast skupić się na walce o wolność, o prawa człowieka, skupia się na obronie Putina, na uprawianiu putinowskiej propagandy, jakby całkowicie negując fakt, że to właśnie Putin najechał kraj, który nie był wobec jego kraju agresywny. No i powoli, kawałek po kawałku pożera ten kraj, doprowadzając do nędzy mieszkańców tego kraju, jak i mieszkańców swojego kraju, bo to też kosztuje, prawda? Na razie oni są tak oczadzeni propagandą proputinowską, że tego nie widzą, są w stanie się poświęcić, nie wiem po co, za co. Ale, ale no niestety to, co robi Putin, jak zwykle w historii Rosji, szkodzi nie tylko Ukraińcom, nie tylko nam, ale również Rosjanom. I Rosjan mi jest bardzo żal w tej sytuacji, pomimo, a może nawet jeszcze dodatkowo dlatego, że są strasznie wyprani proputinowską propagandą. No co nie jest dziwne, bo Putin nie, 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 jakby nie zasługujących na współpracę z jego propagandą dziennikarzy albo więzi, albo zabija, tak? Co jest nie do pomyślenia. No i ja zawsze myślałem, że celem mojego środowiska, środowiska ludzi prolaickich, świeckich, ateistów, jest walka o ludzką wolność, że religia nam nie przeszkadza dlatego, że jesteśmy złośliwi, że chcemy się czuć lepsi od innych ludzi. Religia przeszkadza nam dlatego, że uważamy, przynajmniej część z nas, ja uważam, o, będę mówił za siebie, że ja uważam, że religia blokuje ludzką wolność, że narzuca ludziom dogmaty, które niekiedy są niebezpieczne, groźne, które doprowadzają do nietolerancji, do negowania współczesnej medycyny, a w dawnych czasach, jak wiemy, doprowadzały do znacznie gorszych rzeczy. No i oczywiście współcześnie też doprowadzają do bardzo, bardzo złych rzeczy, tylko że w świecie islamu. I tutaj oczywiście dodam na marginesie, że bardzo mi jest żal chrześcijan, którzy są obecnie jednymi z głównych ofiar islamu na Bliskim Wschodzie i uważam, że aczkolwiek chrześcijaństwo zasługuje na ogromną krytykę, no to jednak ludzie prolaiccy powinni bronić chrześcijan z Bliskiego Wschodu, bo dokonuje się tam ludobójstwo. Tak? To jest ważny temat i on na szczęście dociera do naszych mediów, ale jeszcze za słabo. No więc tak, więc dlaczego część ateistów, ludzi prolaickich, yy, antyklerykałów popiera Putina? No moim zdaniem dlatego, że nie zależy im na wolności, nie zależy im na dobrostanie ludzi, nie zależy im na, na tym, żeby świat się zmienił na lepsze, że ich podejście do krytyki Kościoła polega chyba tylko i wyłącznie na czystej złośliwości, bo ich sentyment do dawnej współpracy, w cudzysłowie, bo to była bardziej okupacja niż współpraca, no ale powiedzmy ci ludzie, którzy czerpali profity z władzy, no to czuli się jako współpracownicy, zdecydowana mniejszość Polaków. No więc tak, no więc yy, sentyment za przeszłością, Za tym w cudzysłowie wspaniałym czasem, kiedy ci ludzie, no nie wiem, czuli się przyjaciółmi sowieckiej Rosji, no jak widać żyje w głowach niektórych ludzi i wydaje mi się, że wchodzą oni do środowisk ateistycznych, świeckich tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby zadośćuczynić swoim sentymentom dotyczącym, nie wiem, swojej roli jako sympatyków, tudzież nawet członków P Z P R-u, tak, który był w cudzysłowie, znaczy oni może i byli, ale no Polska była w cudzysłowie, a oni, tak jak chcieli, byli w cudzysłowie zaprzyjaźnieni ze Związkiem Radzieckim. No i teraz oczywiście Putin nadal w tych ludziach wzbudza przyjaźń, wzbudza podziw, tylko pytanie, czego oni od nas chcą, czego oni chcą od ateistów, czego oni chcą od ludzi rzeczywiście walczących o wolność. O wolność, o to, żeby ludziom się żyło lepiej. Przecież putinowska Rosja jest krajem ultraklerykalnym. Jest to państwo autorytarne, gdzie autorytarne są rządy Putina, który po prostu prześladuje lub wręcz zabija każdą sensowną, liczącą się opozycję, czego dowodów jest mnóstwo. Jego ofiarami są w dużej mierze Rosjanie, jak to bywa zwykle w tradycji, w historii, ale, ale Putin jest też klerykalny. Przecież rosyjska cerkiew ma niesamowicie mocną pozycję w dzisiejszej Rosji. Ludzie są więzieni za to na przykład, jak y, że wkraczają do cerkwi, że ośmielają się jakieś tam świętości y, znieważyć, prawda? No to jest w ogóle nie do pomyślenia w Polsce. W Polska przy Rosji jest państwem całkowicie świeckim. To tak jak Francja przy Polsce w porównaniu, naprawdę. I co w takim razie sprawia, że ludzie, którzy rzekomo działają z nami, rzekomo są prolaiccy, rzekomo są czasami ateistami, dlaczego ci ludzie popierają Putina? Dlaczego ci ludzie popierają Putina kosztem Stanów Zjednoczonych? Dlaczego ci ludzie popierają Putina kosztem Ukrainy? Dlaczego ulegają propagandzie? Dlatego, dlaczego pomagają się szerzyć propagandzie, która y, obraca <laughs> wszystko do góry nogami, prawda? Że co, że agresor Putin tu jest tym, którego my prześladujemy, widząc tą agresję, to, że on po prostu podbił Ukrainę. Y, Ukraina jest agresorem dlaczego? Dlaczego? Że, że co, że, że, że się próbuje bronić, że nie oddaje za, za darmo zupełnie Donbasu i że nie, nie chce się też często pogodzić z tym, że zabrano jej Krym. To są w, przez to nacjonaliści banderowscy, czy też nacjonalistyczni banderowcy raczej. Czy jakby nam ktoś zabrał Lubelszczyznę, to my byśmy też byli nacjonalistycznymi endekami, chcąc odzyskać Lublin? No chyba nie, prawda? Oczywiście, wiadomo, mniejszość rosyjska na Ukrainie była większa niż w Polsce jest jakakolwiek mniejszość. Ale to też nie jest prawda, że na wschodzie Ukrainy żyli sami Rosjanie. To absolutnie nie jest prawda, było mnóstwo ofiar. Poza tym zawsze można było lobbować za międzynarodowym, wspieranym przez O N Z referendum, prawda? Jakby sytuacja naprawdę była trudna. Yy, oczywiście, no, Po Majdanie rząd ukraiński popełnił kilka błędów, ale to nie było absolutnie jakby dopuszczenie do agresji Rosji putinowskiej na Ukrainę. Więc ja nie rozumiem, dlaczego na stronach ateistycznych, na stronach antyklerykalnych, na stronach prolaickich Putin ma tak gorących obrońców. Dlaczego ten klerykalny, autorytarny władca ma tak gorących obrońców? Dlaczego ci ludzie, broniąc Putina, chcą rozwalić NATO, chcą rozwalić Unię Europejską, chcą rozwalić cywilizację, która w zasadzie jako jedyna buduje świeckość na tym świecie, póki co. No może Chiny są też bardzo świeckie, ale no pytanie, na ile ta świeckość jest szczera, no bo wśród wielu chińskich ateistów no jednak znajdziemy wielu ludzi, którzy naprawdę są bardzo, bardzo zabobonni. Z całą sympatią, myśląc z mojej strony o Chińczykach, no po prostu takie są prawdopodobnie fakty. Dlaczego więc ci rzekomo antyklerykalni, rzekomo prolaiccy ludzie bronią Putina kosztem jedynej cywilizacji, która rzeczywiście propaguje świeckość? Stany Zjednoczone też. Stany Zjednoczone są jednym z bardziej laickich krajów na świecie, pomimo tego, że żyje tam tyle mniejszości religijnych, które same dla siebie bywają dość fanatyczne i ortodoksyjne, aczkolwiek nie aż tak fanatyczne jak wielu ortodoksów rosyjskich, czy zwłaszcza islamistów. W Rosji naprawdę nie brakuje samozwańczych mesjaszów. <laughs> Jeśli ktoś by chciał wiedzieć i to zbadać, to musiałby przyznać mi rację, że takie rzeczy w Rosji naprawdę mają miejsce. To jest bardzo klerykalne państwo. Rząd rosyjski popiera cerkiew. Natomiast rząd Stanów Zjednoczonych nie popiera żadnej religii. Jest laicki. Naprawdę. Na przykład jak gościliśmy Jerry'ego Coyna z Ameryki, to on nie mógł wierzyć, że u nas w państwowych szkołach są lekcje religii, bo w Stanach Zjednoczonych ich nie ma. Oczywiście są naciski na to, żeby były, ale to jest temat wręcz tabu. Tego nie wolno w Stanach zrobić. To jest bardzo ważny bastion dla wielu Amerykanów, również dla niektórych ludzi wierzących, bo wiedzą, że zaburzenie jakby laickości państwa może się zemścić też na nich, prawda? Bo przecież kto, kto, kto wie, jaka religia będzie w danym momencie dominująca. No więc chciałbym się was zapytać, ludzie bezmyślnie proputinowscy, dlaczego tolerujecie atak na inne państwo? Dlaczego ludzi, którzy bronią swojego kraju, nazywacie ultranacjonalistami i traktujecie ich jako wrogów, prawda? Czy dlatego, że szukają jakiejś tożsamości, że szukają bohaterów z przeszłości, która była krwawa i która też była szkodliwa dla nas, dla naszego kraju, ale przecież Rosja też nam wyrządziła sporo zła i Niemcy nam wyrządziły sporo zła, prawda? Szwecja nam wyrządziła sporo zła. Wśród szwedzkich bohaterów, rosyjskich bohaterów, niemieckich bohaterów, mimo rozliczenia się z nazizmem, Znajdziemy wielu zajadłych wrogów naszego kraju, naprawdę. Chociażby Bismarcka, zdaniem niektórych, prawda? No Bismarck nie był nazistą. Jego pamięć, pisanie o nim książek nie jest w Niemczech zabronione. Tak samo Fryderyk Wielki, prawda? No dla Niemiec to był ważny mąż stanu. A dla nas, no to <laughs> było, był jeden główny sprawca rozborów Polski. Przecież gdyby nie on, nasza historia mogłaby się potoczyć zupełnie inaczej. A potoczyła się jak potoczyła, prawda? I co? Nienawidzimy Niemców za to, że, że dla nich Fryderyk Wielki jest bohaterem? Yy, dlaczego w takim razie uważamy, że Ukraińcy popełniają jakąś zbrodnię, szukając swojej przyszłości bohaterów? No niestety, yy, nigdy prawie, no nie, no nigdy w zasadzie nie byli wolnym państwem, więc ci bohaterzy są tacy, jacy są. Są, są to często krwawi nacjonaliści, ale w wyborach na Ukrainie do parlamentu nie, nie wygrały żadne radykalne prawicowe partie. Wygrali normalni ludzie, którzy chcą pokoju dla swojego kraju i naprawdę nie jest ludzkie popieranie agresorów kosztem Ukraińców. A już na pewno też jest bardzo dziwne umieszczanie tego poparcia na stronach prolaickich, ateistycznych, świeckich. No, no czego wy od nas chcecie? No weźcie, zajmijcie się sobą, to, to nie ma nic wspólnego ze świeckością, z ateizmem. Świeckość to jest chęć wyzwolenia człowieka, to jest chęć walki o ludzką wolność. Religie są szkodliwe głównie dlatego, że zamykają oczy i umysły dogmatami, że szkodzą czasem ludzkiemu życiu opartemu na etyce świeckiej, przynajmniej w rozwiniętych państwach, tak? I zastępują tą etykę świecką etyką rodem ze średniowiecza albo ze starożytności, etyką gorszą, zakonserwowaną przez różne religijne dogmaty. Dlatego w dużej mierze warto się przeciwstawiać religiom. No ale jak przy takim nastawieniu można popierać Putina, który, który robi to samo, prawda? Jak można propagować jego propagandę? No przecież to jest zupełnie sprzeczne. Powinniście się zapisać do jakiejś partii autorytarnej, która chce odbierać ludziom wolność. Powinniście szukać takich stron, gdzie ludziom się wolność odbiera, a nie gdzie się tą wolność ludziom stara yy, przypisać, wzmocnić ją, prawda? Yy, może chcecie, nie wiem, wybrać Kiszczaka ateistą roku, <laughs> czy jeszcze Jaruzelskiego, no już niestety nie żyje, ale może pośmiertnie, albo, albo nie wiem, mistrzem rozdziału Kościoła od państwa, co? No może to, takie są wasze marzenia, a może, nie wiem, Stalina? W końcu burzył cerkwie, prawda? Też. Chociaż ja uważam oczywiście, że stalinizm to nie był system ateistyczny, to był system totalitarny, oparty na wypaczonym komunizmie Marksa. Ateizm był tylko drobną szczyptą przypraw do tego wszystkiego, ale był, no niestety był. No więc o tym marzycie, o czymś takim? Naprawdę? Przecież to jest bez sensu. Jak w ogóle można tak psuć naszą sprawę? To, o co my walczymy, to na czym nam zależy. Jak możecie to psuć?
popierając władców autorytarnych, starając się zaszkodzić własnemu światu, zaszkodzić Unii Europejskiej, zaszkodzić Polsce, zaszkodzić NATO, zaszkodzić tej części ludzkości, która niewolna od wad i niedoskonałości, no mimo wszystko stworzyła laickość, stworzyła świeckość i no i jakoś te wartości czasem pod górkę, czasem nie bez problemów, ale stara się konserwować. Co wy myślicie, że Putin, który opiera się na cerkwi, będzie wa- dla was zabiegał o świeckość? Tak? Naprawdę? Myślicie, że przy Putinie moglibyście krytykować cerkiew, która go wspiera? Przecież nasi biskupi, te wszystkie rzeczy, te wszystkie kłótnie w Polsce, które nam się zdarzają, to przy tym wszystkim to by było nic. Na koniec chciałbym powiedzieć jeszcze, że moje bezbożne pogadanki są y, przeklejane, kopiowane na różne rosyjskie kanały. Nie wiem, kto to robi, ale no być może Rosjanie, być może rozumiecie polski na tyle czasami, żeby słuchać moich bezbożnych pogadanek z przyjemnością. Ale skoro tak, skoro jest to wam potrzebne, skoro moje bezbożne pogadanki mają dla was wartość, no to nie powinniście być na mnie źli, że pomimo tego, że propaganda putinowska działa, no to ja ośmielam się mm, tego Putina waszego krytykować. Yy, dlaczego? No, już wyjaśniłem dlaczego. No, on wam nie da wolności, on, on szkodzi przede wszystkim wam, może nawet bardziej niż Ukraińcom. Dlatego jestem całym sercem po waszej stronie, po stronie Rosjan. Ech, no i pozbądźcie się jakoś tego Putina, albo przynajmniej jak już umrze śmiercią naturalną, to, to starajcie się, żeby jego następca był chociaż trochę lepszy, nie? Będę trzymał za was kciuki. Ja osobiście Rosjan bardzo lubię. Bardzo lubię rosyjską kulturę. Mam w Rosji przyjaciół, ale Putina nie lubię. Właśnie dlatego, że lubię Rosjan, tak? Właśnie dlatego, a nie dlatego, że jestem rusofobem. Dziękuję. Trzymajcie się.